Hejka! <laughs> Stwierdziłam, że skoro jest nowy rok, a ja ostatnio troszeczkę pozmieniałam w swojej organizacji, w swoim planowaniu, w sposobie, jak do tego podchodzę oraz trochę w narzędziach. I głównie całość tego <laughs> filmu będzie o narzędziach bardziej niż o samej metodzie planowania, ale stwierdziłam, że już się nazbierało tego na tyle dużo, że myślę, że to może być po prostu ciekawe. Dlatego jak już widać, pierwszym punktem programu jest planer. Ja wcześniej miałam planer granatowy od pani swojego czasu i jako że sprawdził mi się fantastycznie przez większość zeszłego roku, no to podjęłam inwestycję i zainwestowałam w nową wersję. Tym razem wybrałam sobie turkus. Kusił mnie granat po raz drugi, ale stwierdziłam, że byłabym pewnie tym trochę znudzona, dlatego jednak postawiłam na turkus, szczególnie że on mi się kojarzy z takim kolorem trochę Tiffany Blue. Nie jestem fanką tego, że ten napis błyszczy. Ja bym wolała taki napis wtopiony jakby w tło. Natomiast okej, jakby jestem w stanie z tym żyć. Wolałabym też, żeby <laughs> gumka była granatowa. No powiedzmy, że bym pozmieniała, no ale no, to już jest gotowy produkt, tak? Więc już nie będę wybrzydzać. Natomiast dalej jest fantastyczny papier, bardzo przyjemnie się z niego korzysta, więc jakby no narzekać nie będę. No i teraz to, co Wam chciałam pokazać, a co się zmieniło, to jedna z rzeczy, o której chyba mówiłam w filmie na początku roku. I to jest planowanie w trybie kwartalnym. I to jest bardzo duża zmiana w stosunku do tego, co robiłam wcześniej, ponieważ ja wcześniej planowałam w trybie najdalej na miesiąc do przodu. Natomiast zmieniła się trochę moja sytuacja życiowa i zmieniło się to, jak patrzę na najbliższe parę miesięcy, ponieważ głównie dlatego, że się przeprowadziliśmy, no to chcemy też planować różne wyjazdy związane i z turystyką, i też z naszą rodziną, ze znajomymi i tak dalej. Też często jakieś wizyty u nas są przewidywane na mniej więcej miesiąc przed, albo nawet dalej. W sumie było tak, że było dalej, bo na przykład w sierpniu już ustaliliśmy, że ktoś tam do nas przyjdzie w listopadzie. Więc ta perspektywa 3 miesięcy nagle okazała się taka dużo bardziej potrzebna, dużo bardziej sensowna. Więc jak widać, mam po prostu rozpisane miesięcznie Najbliższe 3 miesiące. To są nieduże okienka, ponieważ ja tutaj nie potrzebuję zawierać dużo informacji. To ma mi dawać taki rzut z lotu ptaka. Ja mam po prostu widzieć, że na przykład tutaj w lutym będę miała jakiś wyjazd, tak? A jestem gdzieś na przykład tutaj w styczniu. Znaczy jest trochę, <laughs> jak nagrywam, jest trochę dalej, ale sobie nie pozakreślałam. Nieważne. Też jakieś święta, jakieś ważne dni. Też chcę sobie zaznaczyć i chcę wiedzieć, ile czasu mam do danego wydarzenia. Dlatego ta perspektywa 3 miesięcy okazała się wręcz no, taka podstawowa. Przy okazji, jakby się ktoś zastanawiał, no to planer pełen czasu ma strony miesięczne na początku i tak jak tutaj pewnie już widać, ma po prostu kropki. To nie jest narzędzie do planowania, które bym polecała każdemu, bo uważam, że to jest narzędzie dla osób, które już się nauczyły planować i które wiedzą, jak lubią planować i dla których tradycyjne kalendarze czy planery się nie sprawdzały. Zresztą więcej na ten temat mówiłam w filmie z rankingiem planerów na 2020 rok, więc tam Was odsyłam po inne opcje też, jeżeli czegoś takiego szukacie. No i to jest w zasadzie tyle. Oprócz tego standardowo mam rozkładówkę miesięczną, cele i wszystkie inne tygodniowe bajery. O tym, jak planuję w zakresie tygodnia, też jest osobny film, w związku z tym już tutaj nie będę się rozwodzić i odsyłam po prostu tam, bo to dalej jest aktualne. No i to jest w sumie tyle, jeżeli chodzi o sam planer. Natomiast jak widzieliście zresztą przy tej kwartalnej stronie, no to ja mam syndrom dorosłego przedszkolaka i ja po prostu choruję na naklejki. Głównie mam naklejki ze sklepu ogarnięte.pl, ale te są gdzieś tam <laughs> jakieś stare naklejki z Biedronki, mam naklejki od Pani swojego czasu, przymierzam się teraz do naklejek od Tosiakowo, w związku z tym no, tych naklejek też bardzo różnych jest dużo. I ja po prostu te naklejki uwielbiam mieć. Ale i tutaj będzie drugi patent, który wprowadziłam właśnie pod koniec zeszłego roku i który mi teraz całkiem nieźle służy. Mianowicie zorganizowałam swoje naklejki. Ja wiem, jak to brzmi, ale szczerze mówiąc trochę mnie to nie obchodzi, bo mi jest zwyczajnie z takim systemem dobrze. I to jest mój segregator, również z kolekcji Pani swojego czasu, z kolekcji Glamour. Jak widać, on się po prostu pięknie mieni, <laughs> dlatego dostał taką zacną rolę. To jest segregator A5, w którym ja po prostu trzymam swoje naklejki. I nie wszystkie, <laughs> wszystkie by się nie zmieściły, on jest po prostu za mały na to. Natomiast te, z których na bieżąco korzystam, które odpowiadają porze roku, jakimś świętom i tak dalej, to jakby bieżące naklejki są właśnie tutaj.
Pierwsze co sobie wstawiłam, to jest taka koperta i wszystkie arkusze naklejek są na takich plastikowych paskach. To jest po prostu pasek, który ja <laughs> wycięłam z przegródki, z tego typu przegródki, tyle że w takim zeszycie z przegrodami. I po prostu dziurkaczem przecięłam, przykleiłam na taśmę dwustronną i dzięki temu dana rzecz po prostu może się spokojnie obracać. Ja oczywiście będę je zużywała do kolejnych arkuszy, bo to można odkleić, przykleić do kolejnego arkusza i tak dalej. A tutaj to, co mam, to są te arkusiki XS od te piktogramy od ogarniętych, które ja po prostu absolutnie uwielbiam. No przecież zobaczcie, te do zakupów. I tutaj mamy i zakupy online, i zakupy <laughs> takie zwykłe. No przecież to jest coś pięknego. O, moje ulubione piktogramy na basen, z których powinnam zacząć korzystać intensywnie. O, jakieś sprzątania, takie rzeczy. No to właśnie tutaj sobie je trzymam w tej kopercie na początku. Aczkolwiek powoli zaczynam myśleć, że chyba też powinnam im zrobić takie jakieś zakładki, bo ich jest już całkiem sporo, a zrobiłam nowe zamówienie, <laughs> więc będzie ich jeszcze więcej. No ale zobaczymy. Na razie ten system sprawdza się całkiem, całkiem nieźle. Dobra. No, to się chowamy i lecimy dalej. I pierwszą zakładką są wszystkie naklejki, które służą do organizowania planów na papierze, czyli flagi, kropki, nie wiem, jakieś środki transportu, rachunki, no po prostu co tam chcecie, wagi, niestety. I wszystkie inne tego typu pierdoły. Tutaj są właśnie tego typu naklejki, więc to była pierwsza kategoria i o, i jak widać, one cały czas wszystkie tutaj mają podklejony ten kawałek plastiku, żeby po prostu dobrze się przewracały, żeby mi się nie wyrywały z tego planera i tak dalej. Druga kategoria to są aktualne naklejki ozdobne. Jak chcę sobie coś ozdobić, no to tutaj mam po prostu naklejki mi do tego służące. Swoją drogą te motyle są po prostu przepiękne. Seria z Ani Zielonego Wzgórza. O, to już zresztą widać, że z nich korzystam, bo tutaj jest co chwilę coś wyklejone. Kolejna to są już takie bardziej astrologiczne, w takim klimacie trochę, nie wiem jak to określić, takim trochę magicznym. Ja po prostu lubię takie rzeczy, lubię takie klimaty, więc czasami te naklejki, jak widać, też mi się przydają. I na samym końcu są naklejki, które chciałabym wykorzystać do końca. Nie wiem, czy istnieje termin denkowanie naklejek, tak jak jest denkowanie produktów kosmetycznych, ale zdecydowanie jeżeli istnieje, to ja powinnam się czymś takim zająć.
No ale już jakby, aha, no i na końcu mam jakieś po prostu zapasowe arkusze, ale tak jak mówiłam, to jest jeden z dwóch segregatorów, bo drugi zawiera po prostu te naklejki, których aktualnie nie używam, jak na przykład naklejki świąteczne, albo naklejki z owocami, które chcę używać latem, więc no, to jest po prostu taki podręczny segregator, który mieszka sobie zaraz przy moim biurku i jest pod ręką w momencie, jak czuję przemożną chęć, żeby zacząć się bawić naklejkami. I w zasadzie został jeszcze jeden gadżet. I nie chodzi o sam w sobie piórnik, tylko o to, co jest zawartością. Aczkolwiek piórnik też stwierdziłam, że Wam pokażę, bo jest bardzo ładny. W związku z tym to, co zaczęłam nosić przy sobie w piórniku i co mam przy sobie zawsze, to jest moja nowa <laughs> kolekcja długopisów ścieralnych. I to są Frixony, piloty. Myślę, że tego nikomu nie trzeba przedstawiać. No i wiadomo, że chyba wszyscy znają ten taki podstawowy kolor, taki granatowy. No i ja go też doskonale znałam, aczkolwiek miałam taką alternatywę z Lidla, która mi się świetnie sprawdzała. Miałam też to z Papermate, czyli z mojej ukochanej firmy długopisowej. Ale to, czego nie wiedziałam, to to, że są też kolory. Więc Frixony występują również w wersjach kolorystycznych i to jest moje ulubione trio, czyli fioletowy, błękitny i różowy, czyli po prostu mój ulubiony zestaw kolorów do wszystkiego. I one się fantastycznie sprawdzają, szczególnie jeżeli jestem gdzieś poza domem i potrzebuję sobie coś szybko zapisać. Najczęściej w pracy, po prostu coś mi się przypomni, no to wtedy one sobie razem ze mną wędrują. Wiadomo, że jak idę na jakąś mniejszą okazję, no to nie zabieram ze sobą piórnika, ale tak jak mówię, na jakieś wędrowanie, o na podróże też jak najbardziej taka przenośna wersja biura się fantastycznie sprawdza. No i to w sumie by było na tyle, czyli produkty, które sprawdziły mi się w mijającym czasie i to prawdopodobnie tak będzie wyglądało moje planowanie w najbliższych miesiącach. Myślę, że spokojnie w ciągu najbliższego roku. Chyba że znowu coś pozmieniam i znowu coś poprzestawiam, to po prostu dam znać. Jeżeli chcielibyście zobaczyć, co dokładnie się zmieniło, to też odsyłam do poprzedniego filmu na ten temat. Myślę, że on będzie po prostu na karcie końcowej. Oprócz tego serdecznie zapraszam do obserwowania mnie na Instagramie, bo zdarza mi się tam jakieś takie planujące tematy wrzucać, jakieś listy zadań w stories. Często też jakieś nowe naklejki czy nowe gadżety wrzucam po prostu jako zdjęcia, więc tam na pewno coś ciekawego możecie podejrzeć. Oprócz tego zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco z moimi filmami, a póki co dzięki za uwagę i do zobaczenia.